Cześć, dziś film z kategorii zupełnie nie o rowerach, a mianowicie po raz kolejny pytacie, czym kręcić na YouTube. I postaram się Wam króciutko nagrać, jak to wyglądało u mnie. Zacząłem kręcić dobre dziesięć lat temu kamerą GoPro cztery albo pięć.
Szanowni Państwo, to jest ostatnie wezwanie dla pasażerów podróżujących do Brukseli.
To były czasy, kiedy jakaś tam rozdzielczość czterysta osiemdziesiąt jeszcze bywała, a siedemset dwadzieścia była całkiem spoko.
Jestem pozostaje lotniczych numer L O dwa trzy pięć.
Dzisiaj generalnie powinniście kręcić czymś, co kręci cztery K, bo musicie pamiętać, że ludzie oglądają YouTube nie tylko na małych wyświetlaczach telefonów komórkowych, ale też na, na przykład na dużych telewizorach.
Prosimy uprzejmie usiąść do wyjścia trzydzieści dziewięć. Ladies and gentlemen, this is the final call for passengers of Polish Airlines flight number L O two three five to Brussels.
I tam jeżeli nagracie słaby materiał, to po prostu będą wielkie piksele.
Please proceed immediately to gate forty-three.
Kolejna sprawa jest taka, że tak naprawdę oprócz optyki, którą kręcicie, istotny będzie też dźwięk i światło, bo na przykład kamera GoPro w ciemnych warunkach głupie jest, zresztą iPhony też podobnie, jak są słabe warunki oświetleniowe, to po prostu nagrywają bardzo słabą, słabej jakości obraz. I kolejna sprawa to jest dźwięk. Jeżeli nie będzie Was słychać, to też słabo będą się te filmy oglądały. Czyli warto zaopatrzyć się w jakieś światła. W tej chwili już nie muszą to być studyjne lampy z parasolami i z łatwo tłukącymi się żarówkami świetlówkowymi. W tej chwili bardzo spoko są lampy LEDowe. Można na przykład w sklepie Mitoya kupić sobie takie lampy naprawdę za tam sto, dwieście, czterysta złotych. Lampy, które dodatkowo mogą robić różne efekty, mają regulowaną barwę światła. Możecie sobie to światło ocieplić, ochłodzić, ustawić słabiej, mocniej, zrobić z tego kontrę w tle. Generalnie ja nagrywałem najpierw jakąś słabą kamerą GoPro, potem jakimś słabym iPhone'em. Gdzieś tam taka porządniejsza jakość wjechała, jak wjechał iPhone dziesięć. Od razu do tego wjechał też gimbal D J I. O tyle spoko, że stabilizuje Wam obraz, a oprócz tego macie przez połączenie bluetoothowe kontrolera gimbala z telefonem możliwość robienia zoomów i oczywiście sterowania gimbalem tak, żeby patrzył w stronę, w którą chcecie, żeby patrzył. Aktualnie kręcę głównie kamerą GoPro osiem, ale na dzisiejsze czasy jest ona już zdecydowanie przestarzała. Poza tym to GoPro jest już zarżnięte. Używam z nim MediaModa. Pierwsza sztuka MediaModa od nowości nie działała, nie działało złącze mikrofonów zewnętrznych, bo żeby podłączyć do GoPro mikrofony zewnętrzne, albo musicie mieć specjalną przejściówkę GoPro, albo właśnie MediaModa, który ma też dodatkowe wbudowane mikrofony.
E, I to GoPro ma już spuchniętą baterię, wiesza się software, także ósemka jest już na dzisiaj zdecydowanie przestarzała. Myślę, że trzeba by zacząć od dziewiątki, jeżeli chcecie kupić coś tańszego, a najlepiej odłożyć kasę, przypolować na jedenastkę. E, ma bardzo dobrą stabilizację i co ważne, ma lepszą baterię, szczególnie w warunkach zimnych bateria nie traci tak dramatycznie pojemności, e, no bo to stare wersje GoPro, tak jak moja ósemka, generalnie w zimnym tracą baterię w trzy sekundy. Zresztą teraz też już mają błąd, ma, ma, moja ma błąd baterii, bo gdzieś tam na trzydziestu procentach się po prostu wyłącza w trakcie nagrania, ale GoPro jest o tyle spoko, że może nagrywać podpięte do powerbanka, zresztą tak samo jak telefon. Warto kupując na przykład nowy telefon sprawdzić, jakie tam parametry ma wideo, i ja na przykład teraz używam iPhone'a czternaście, który ma naprawdę niezłą optykę i można tym nagrywać, aczkolwiek są telefony z lepszą optyką, ale z gorszym systemem przesyłania tych danych i tak dalej. iPhone jest o tyle dobry, że bardzo łatwo airdropem, czyli połączeniem Bluetooth pomiędzy iPhone'em a laptopem możecie szybko przesłać pliki. Także jak chcecie dorzucić jakieś zdjęcie do swojego filmu czy coś takiego, to szybko możecie przerzucić to z telefonu na aparat i odwrotnie. Ja montuję te filmy potem w darmowym, wbudowanym w system Apple'a programie iMovie. Nie jest on zbyt, e, rozbudowany, ale nie jest też zbyt wymagający. Także podsumowując na dzisiaj, budżetowo GoPro dziewięć, szerzej GoPro jedenaście albo na przykład Insta trzysta sześćdziesiąt albo któraś z kamer D J I-a. Tak naprawdę wszystko, co nagrywa cztery K, będzie spoko. E, myślę, że na początek nie ma co przesadzać z rozbudowanymi funkcjami, bo i tak nie będziecie ich wykorzystywać. Mm, ale też dobry telefon z dodatkowym na przykład oświetleniem, jakieś ze dwie lampki plus powerbank, e, żeby podtrzymać mm, baterię, żebyście mogli trochę dłużej pracować, też będzie spoko. Jeżeli chcecie nagrywać zdjęcia w ruchu, przyda się gimbal. Jeżeli chcecie nagrywać zdjęcia w pomieszczeniach, w ciemnym, przydadzą się właśnie dodatkowe źródła światła. Jeżeli chcecie nagrywać wywiady albo dużo gadania, można się zastanowić nad mikrofonami. Tutaj mm, mikrofony bezprzewodowe najfajniejsze są moim zdaniem Rode, e, takie małe Rode z pamięcią dźwięku. Kosztuje to tam chyba około tysiaka za jedynkę, a około tysiąca trzystu za dwójkę. Tyle na dzisiaj. Chyba, e, będę kończył, bo muszę ładować się do samolotu. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam temat, czym można nagrywać na YouTube. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnych. Hej!